Bartosz Jurecki. Bartek, Wielka Francja stanęła u bram Krakowa, a ty w tym meczu nie zagrałeś. Wyjaśnij kibicom, jak właśnie twój stan zdrowia, jak to wygląda, kiedy cię możemy zobaczyć na boisku.
No kiedy to nie wiem. Tak naprawdę e, wszystko robimy, od, wszystko robimy, żeby jak wrócić jak najszybciej, a kiedy to nastąpi, to, to jest na razie e, zagadka. E, naprawdę wygląda to naprawdę bardzo dobrze, z dnia na dzień jest coraz lepiej, coraz lepiej się też czuję. E, lekarze i fizjoterapeuci e, dbają o mnie i robią wszystko, żebym mógł zagrać jeszcze.
Ale podejmiesz ryzyko, jeżeli trzeba będzie podjąć, czy raczej będziesz, dopóki sto procent będzie pewności, że ta kontuzja się nie odnowi, to po prostu nie zagrasz?
Znaczy, y, ciężko coś powiedzieć, no jeżeli lekarz powie, że mogę grać, no to wejdę na boisko, będę grał. I to nie ma jakiegoś, że ja decyduję o tym, to nie ja decyduję, to są, to od tego jest lekarz, on się na tym lepiej zna niż ja. Ja mogę tylko mówić, jakie mam odczucia, czy mnie boli, czy mnie nie boli, czy czuję, czy nie czuję. Na razie idziemy w dobrą stronę i, i oby tak dalej.
Od paru, chyba już niepamiętnych lat nie wystąpiłeś w meczu tak Mistrzostw Europy czy świata. Jakie to uczucie właśnie koledzy grają, a ty musisz z trybun to wszystko jakby przeżywać?
Znaczy przez całą karierę to, jest, to był mój pierwszy mecz, który, w którym nie rozegrałem. Na wszystkich meczach, czy świata, czy Europy, czy na Olimpiadzie, którym byliśmy w dwa tysiące ósmym roku, wystąpiłem w meczu, czy w dłuższym, czy w krótszym czasie. No wiadomo, że każdy sportowiec, nie tylko ja, no jeżeli jest taka impreza taka, jaka jest, tutaj mamy u siebie Mistrzostwa Europy i każdy marzy o tym, żeby wystąpić, a stało się jak się stało, no, no nie jest łatwo, no ale staraliśmy się razem z chłopakami siedząc na trybunach jakoś chłopakom pomagać.
Czy pierwsze myśli, jak te minuty zaczęły mijać, wszystko się fajnie układało, pomyślałaś, jest dobrze?
No na pewno, no, wszystko fajnie się układało, to dlaczego mielibyśmy inaczej pomyśleć? Pytanie było tylko, czy żebyśmy wytrzymali tą koncentrację do, do ostatnich minut meczu. Chłopacy wytrzymali, naprawdę grali fenomenalnie, każdy element gry funkcjonował. Może było jakieś tam małe zawahanie pod koniec pierwszej połowy, no ale to tylko było, to było maksimum, co, co, co wczoraj, na, na co wczoraj pozwoliliśmy Francuzom. Naprawdę bramka, obrona, kontra, pierwsze, drugie tempo, atak pozycyjny. E, naprawdę świetnie to wyglądało.
A w grze Francuzów coś cię zaskoczyło, czy wszystko było zgodnie z przewidywaniami, że tak właśnie będą grali i tak zagrają?
Znaczy, no grali swoją piłkę, my po prostu my im nie pozwalaliśmy na, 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 na zbyt wiele. Myślę, że bardziej by się można było spodziewać po ich obronie, po twardszej obronie i, i po, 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 po bramce, ale, ale no jeżeli Karol rzuca z dziesiątego metru i naprawdę te, te rzuty były bardzo mocne i precyzyjne, a zarazem chłopacy naprawdę świetnie grali taktycznie i to było wszystko przemyślane, to nie było nic, że weźmiemy piłkę, a sobie rzucę. Naprawdę to było przemyślane i taktycznie dobrze ułożone.
Chciałbyś z Francją zagrać w finale?
Tak, oczywiście. Jeżeli będzie mi dane, chciałbym jeszcze zastąpić, dostąpić tych, tych, tej, tej przyjemności i tej poczuć tę atmosferę mistrzostw nie z trybun, ale z boiska.
Dziękuję bardzo.